Masz coś nowego?
Twoja córka jest w Oxenfurcie.
Co takiego? Wszystko z nią w porządku, jest zdrowa, bezpieczna? Czemu jej nie przywiozłeś?
Nigdy nie powiedziałem, że to zrobię.
Skąd wiesz, że wszystko u niej dobrze? Widziałeś ją chociaż?
Nie, ale rozmawiałem z człowiekiem, który pomógł jej uciec i się nią zaopiekował. Tamara jest cała i zdrowa. Z tego co wiem, wcale nie ma ochoty do ciebie wracać.
Nie wierzę słowom jakiegoś wieśniaka, czy ktokolwiek jej tam pomagał. Muszę wiedzieć na pewno, że nic jej nie jest. Jedź do niej. Sprawdź na własne oczy, czy jest bezpieczna. Nikomu innemu nie uwierzę.
Tyle mogę dla ciebie zrobić.
Dzięki. Masz tu na zachętę. I jeszcze to.
Co to?
Glejt. Odkąd Redańczycy zajęli deltę Pontaru, ciężko się bez tego dostać na ziemię nowigradzkie. No dobra, a co z Anną? Miałeś znaleźć je obie. Dowiedziałeś się czegoś?
Później o tym porozmawiamy. Teraz czekam na informację od Ciri, tak jak się umawialiśmy.
Ach, niech będzie. Słowo się rzekło. Więc kiedy Ciri wydobrzała, wzięliśmy ją na polowanie. Żeby sobie trochę konno pojeździła, bo kości miała zastane od leżenia. No, ta twoja dziewczyna to szczęście przynosi. Upolowaliśmy takiego odyńca, że chyba sam król Foltest, gdyby żył, miałby na niego chrapkę. Ciri, chodź, należy ci się potężny kawał.
No, dziewucho, nieźle się spisałaś.
Nieźle, nieźle. <laughs> Ale kto idzie na dzika z mieczem?
Nie miałam łuku ani włóczni, więc został mi miecz.
Aleś nim za to pięknie wywijała. Gdzieżeś się tego nauczyła?
Tu i tam.
Nie dziwota, jak się sama po szlaku włóczysz.
Teraz już nie jest sama, teraz należy do kompanii.
Ha, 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 no właśnie. Do kompanii należysz, piliśmy razem, o, i odyńca żeśmy upolowali. A dalej nie wiemy, skąd żeś się tu wzięła.
Kobieta, a ubrana po męsku, z mieczem na plecach. Kim ty właściwie jesteś? Najemniczką?
Po prostu dużo podróżuję, a nie zawsze trafia mi się takie doborowe towarzystwo.
No, <laughs> dobrze gada. Za towarzystwo!
To rozumiem. Pije jak chłop, na szermierce się zna, dzika ubić potrafi. Zuch, dziewczyna!
Dobra, dobra. Babę, co umie robić mieczem, to już kiedyś widziałem. Ale konno jeździć to żadna nie potrafi. I nie dziwne, jak kurwa bokiem siedzicie.
Może chcesz się założyć?
Że mnie konno pokonasz? <laughs> Jasne. O co?
O tę karą klacz, co stoi w stajni.
No, to trochę kiepsko.
Co ci tak mina zrzedła? Tchórzysz przed babą?
Ten koń należy do mnie.
Ścigać się samym baronem to będzie zaszczyt.
Oho, chciałbym to zobaczyć.
Ja też!
Załatwione. Ale jak wygram, biorę twój miecz.
Stoi.
No to nie pij dziś za dużo, żebyś była w formie. Ruszymy o brzasku. Już świta.
Gotowy?
Jak nigdy. Ścigamy się do wieży.
Na koń! Dalej, Ciri! Nie przynieś nam wstydu!
Twój miecz zaraz będzie mój!
Ha! Niedoczekanie!
Nie daj się, mała!
Dajesz, dajesz!
Szybciej, dziewczyno!
Wichernie, dziewczyna. Jesteś warta najlepszego konia. Klacz jest twoja.
<laughs> Dzięki.
Co to?
Szansa na dogrywkę.
Wrzasnęła jak oszalała i wszyscy w jednej chwili zapomnieli o zakładzie. Każdy biegł na złamanie karku, żeby tylko skórę ratować.
I? Udało się?
Jednym tak, a innym nie. Ale to, co stało się później... Muszę ci powiedzieć, że wiele w życiu widziałem, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
Znam to spojrzenie.
Szybko się uczysz. Reszty dowiesz się, kiedy znajdziesz moją żonę.
Grywasz może w gwinta?
Grywam. A co więcej, zazwyczaj wygrywam. Jeśli masz własną talię, to siadaj. Powiedzmy, że jeśli wygrasz, dostaniesz jeden z moich unikatów.
To grajmy.
Wygrałeś. Słowo się rzekło. Bierz kartę. W Velen nie znajdziesz wielu godnych przeciwników. Jest szkutnik ze wsi Rudniki. No i stary jasnowic, który mieszkał na wschodzie niedaleko wiatraka. Jest jeszcze jeden chłopak. Rozumu ma tyle, co stara kobyła, ale grać potrafi jak nikt. Nie wiem, czyś już na niego gotowy. No słucham, z czym przychodzisz?
Zastanawia mnie, dlaczego ułożyłeś się z Nilfgaardczykami.
A co miałem zrobić? Rzucić się na nich i umrzeć jak bohater? Pierdolę bohaterską śmierć.
Wolisz żyć jako zdrajca?
Za chwilę nikt o tym nie będzie pamiętał. Nie ma Temerii, nie ma czego zdradzać.
Ten nilfgaardzki garnizon nie jest zbyt silny.
I co z tego? Nawet jakbym na nich napadł i powyżynał, to przecież za chwilę przyjdą następni. Czarni zaleją ten kraj. To jest pewne jak to, że masz dziurę w dupie.
Ciekaw jestem, jak się tu znalazłeś.
To żadna tajemnica. Byłem temerskim żołnierzem, ale mój oddział został rozbity zaraz na początku wojny. Nie było już nadziei na zwycięstwo. Ruszyliśmy na północ, a po drodze dołączali do nas inni dezerterzy. Byliśmy jak kula śniegu, co się toczy z góry. Gdy dotarliśmy do Wrońców, miałem już pod sobą spory oddział.
Tak po prostu weszliście do twierdzy?
Tak po prostu. Tutejszy dziedzic uciekł przed czarnymi. Porzucił Wrońce. Jak Nilfgaard wygra wojnę, dostanę tytuł. I wtedy wreszcie skończy się gadanie o samozwańczym baronie.
Słyszałeś coś o wiedźmach w Velen?
Nie zwracam uwagi na chłopskie bajania. Wieśniacy wszędzie widzą czary, wiedźmy, diaboły i chuj wie co tam jeszcze.
Bywaj.
Wiedźminie, zaczekaj! Gdy odnajdziesz moją córkę, możesz jej to przekazać?
Szmacianą lalkę?
Aha.
Jak mi się syn urodzi, nazwę go Geralt.
Wiedźminie, zlitujcie się i dzieci nie porywajcie.
Ależ mam kaca.
Co ci się stało w budzie?
Jedź, Płotka!
Zaraz się zatrujesz 3 funtami stali.
Wracaj skąd przyszedł.
Przejścia nie ma!
Stać, nie ma przejścia.
Macie w mieście zarazę, czy co?
Zarazę? Nie, nie. Kazali nie wpuszczać do miasta, to nie wpuszcza. Chyba że ktoś ma glej.
O to chodzi?
Ech, niech się przyjrzę. Brakuje pieczątki, takiej czerwonej.
Niemożliwe.
Pewnie w Departamencie Obrony znowu zapomnieli. Tam są strasznie zabiegani. Niech będzie. Przechodź.
Witajcie, panie. Czego wam trzeba?
Masz brzytwę i nożyczki? To dobrze, ostrzyżysz mnie. Bywaj.
Dla szanownego pana mam wszystko.
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru.
Od abakusów po żytnią. Czego ci trzeba? Jeśli nie mam tego dziś, będę mieć jutro.
Obejrzę, może coś wybiorę. Bywaj.
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru.
Szukam Tamary, córki barona z Velen. Twój brat powiedział, że ją tu znajdę.
Wojciech cię przysłał, panie?
A jak inaczej dowiedziałbym się, że tu jest?
Poczekajcie, panie, zaraz ją przyprowadzę.
Podobno mnie szukasz. Kim jesteś? Mój ojciec cię przysłał?
Miałem sprawdzić, czy żyjesz i masz się dobrze. Jestem Geralt z Rivii.
Czuję się świetnie, Geralcie z Rivii, jak nigdy dotąd w moim parszywym życiu. A skoro już to sprawdziłeś, to żegnaj.
Zaczekaj.
Nie mamy o czym rozmawiać.
Masz prawo być zła na ojca, ale on martwi się o ciebie.
Mam prawo? O, dziękuję bardzo. Jak dobrze zyskać aprobatę najemnika. A mój ojciec martwi się wyłącznie o to, czy ma się czym uchlać.
Na pewno nie jest święty, ale jednak zmobilizował całą okolicę do poszukiwań. Wydaje mi się, że nie ma dla niego w tej chwili ważniejszej rzeczy niż odnalezienie ciebie i matki, a trochę znam się na ludziach.
Szkoda, że wcześniej się tak o nas nie troszczył. Szczególnie o mamę.
Popełnił błąd i jest tego świadomy. Nie usprawiedliwiam go, mówię tylko, że chyba dotarło do niego, co zrobił i że zależy mu na was.
Wspaniale. Przyjęłam do wiadomości. Przyjechałeś tu po to, żeby mi to powiedzieć?
Zanim zgodziłem się, że cię odnajdę, baron opowiedział mi swoją wersję wydarzeń. Jaka jest twoja?
Moja? Jest nudna jak życie wśród bagien. Najwcześniejsze wspomnienie z dzieciństwa to pijany ojciec leżący pod schodami. Utytłany błotem i ściskający flaszkę. Kolejnych kilkanaście lat upłynęło podobnie. Ojciec chlał, znikał na całe dnie. Potem wracał i awanturował się tak, że meble latały. Ach, jak cieszyłam się za każdym razem, gdy musiał jechać na wojnę. Pamiętam, jak wrzeszczał na mamę. Bił ją, aż chrzęściło. A ona płakała. Chowałam się wtedy pod łóżkiem i czekałam na ciszę. Ot! I cała historia. Pomnóż to sobie przez 19 lat, to wyjdzie ci moje życie. W końcu miarka się przebrała i zadecydowałyśmy, że uciekniemy.
Nie chcę być wścibski, ale wiem, że twoja matka poroniła.
Przez niego. Popchnął ją. Upadła. Wtedy się zaczęło. Byłyśmy same, znikąd pomocy, wszędzie krew. Najgorsza noc mojego życia.
Współczuję. Na pewno obie ciężko to zniosłyście.
Mama była w szoku. Maja czuła, że dobrze się stało, że nie chciała tego dziecka. Musiała mieć wysoką gorączkę, cały czas straciła krew.
Nie chciała dziecka?
Nie. Mówiła, że prędzej rozpruje sobie brzuch, niż urodzi dziecko z jego nasienia.
Wojciech mówił, że twoją matkę porwał w las jakiś potwór.
Tak było. Był olbrzymi. Dwa razy większy od niedźwiedzia, ale o wiele szybszy i zwinniejszy. Porwał mamę, nim zdążyliśmy zareagować. Teraz nawet nie wiem, czy ona żyje.
Anna jest na krzywuchowych moczarach. Szczerze mówiąc, wygląda na całkiem zadowoloną. Chociaż z jej głową chyba nie do końca jest w porządku.
Co? Ona żyje? Pojadę tam, odbiję ją!
Nie radziłbym zapuszczać się na bagna.
Już zadecydowałam i nie odwiedziesz mnie od tego.
Co zamierzasz?
Odnajdę mamę.
Wiesz, że to może nie być takie proste.
Bez obaw. Nie jestem na tyle szalona, by myśleć, że dam radę sama. Ale mam nowych przyjaciół. Nowych, potężnych przyjaciół. Oni mi pomogą.
A co z twoim ojcem?
On mnie nie obchodzi. Nie wrócę do niego. To zamknięty rozdział mojego życia.
Co to za nowi przyjaciele, jeśli to oczywiście nie tajemnica?
Nie, to żadna tajemnica. Za pośrednictwem Kościoła Wiecznego Ognia udało mi się dotrzeć do łowców czarownic. To prawi i odważni ludzie. Na pewno mi pomogą.
To stąd te lichtarze w twoim pokoju. Czyli postanowiłaś zawierzyć wiecznemu ogniowi.
Kiedy żar płomieni Wiecznego Ognia raz rozpali serce, do końca życia prowadzi człowieka ścieżką prawdy i dodaje mu sił. Życzę ci, żebyś dostąpił kiedyś tego zaszczytu.
Dzięki. Gdy byłem mały, uczono mnie, żeby nie bawić się ogniem, bo łatwo można się sparzyć.
Proszę, proszę, Wiedźmin. Nie sądziłem, że baron posunie się do tego, żeby wynająć zabójcę potworów. Choć podobno jesteście świetnymi tropicielami.
Cieszę się, że wiesz, kim jestem, ale sam dalej się nie przedstawiłeś.
Graden, łowca czarownic w służbie jego królewskiej mości Radowida z Redanii. Musiałeś o nas słyszeć.
Obiło mi się o uszy.
Jeśli krwawy baron przysłał cię po córkę, lepiej od razu pogódź się z tym, że tym razem nie wypełnisz zlecenia.
Dzięki za troskę, ale nie musisz się martwić o moje zlecenia. A co do Tamary, sama zdecyduje, co zrobi.
To szlachetne z twojej strony zrezygnować z zapłaty dla dobra człowieka. Łowcy i Kościół Wiecznego Ognia są ci wdzięczni. A swoją drogą to ciekawe, że baron wynajął właśnie Wiedźmina do szukania córki.
Zdesperowany ojciec zrobi wiele, żeby znaleźć swoją córkę.
I to mówi Wiedźmin. Podobno mutacje wypierają was z człowieczeństwa. Pozbawiają uczuć.
Znam wielu, którzy nie przeszli mutacji, a są pozbawieni człowieczeństwa. Dokąd jedziecie?
Tamara musi odpocząć. Wiele ostatnio przeszła. Kiedy ciepło wiecznego ognia odbuduje jej siły, zajmiemy się poszukiwaniami jej matki.
Zanim wyruszycie, twój ojciec prosił, żeby ci to przekazać.
Klara? Ojciec kazał mi ją przywieźć? Śmieszne. Myślał, że tym mnie przekupi. Powiedz mu, że zniszczonego dzieciństwa nie da się odbudować jednym gestem. Żegnaj, Wiedźminie. Mimo wszystko dzięki, że dałeś mi wybór i nie zmuszałeś, żebym wróciła do tego tyrana.
A ja mam nadzieję, że zrozumiałaś, w co się pakujesz. Bywaj, powodzenia.